System E R P nie musi być trudny w obsłudze. Zobacz, jak łatwo nowi pracownicy zaczynają korzystać z Merit E R P by Asseco. To jest Ewa, nowy sprzedawca. Właśnie otrzymała swoje pierwsze zadanie, ma zarejestrować zamówienie od klienta. Ewa uruchamia system Merit E R P by Asseco. Na swoim pulpicie widzi tylko te funkcje programu, których potrzebuje, więc bez trudu znajduje rejestrację zamówienia sprzedaży. Merit prowadzi ją za rękę przez kolejne etapy rejestracji zamówienia w systemie, zaznacza pola wymagane do wypełnienia i wyświetla w razie potrzeby kolejne okna. Interfejs jest czytelny, więc Ewa bez trudu porusza się po systemie. Cały czas Ewa ma pod ręką kontekstową dokumentację, która opisuje krok po kroku, jak wykonać w systemie bieżące zadanie. Kilka dni później Ewa pracuje poza biurem. Korzysta z Merit E R P w przeglądarce internetowej na smartfonie. Wersja mobilna niczym nie różni się od tej na komputerze, więc Ewa równie sprawnie wykonuje swoje zadania jak w siedzibie firmy. Merit E R P powiadomił ją, że ma nowe zadanie do wykonania. Ma wystawić klientowi fakturę do zamówienia. Ewa bierze się do pracy w systemie. Merit E R P kopiuje na fakturę wszystkie potrzebne informacje z zamówienia, żeby Ewa nie musiała ich przepisywać. Faktura zostaje automatycznie wysłana do serwisu Businesslink, gdzie jest dostępna dla klienta. Businesslink dba o przesłanie faktury do krajowego systemu e-faktur. Przez kolejne dni Ewa dostosowuje system do siebie. Układa elementy na swoim pulpicie, który wygląda inaczej niż pulpit Agnieszki lub Adama. Z Meritem Ewa szybko nauczyła się wykonywać zadania i może bez przeszkód po prostu działać. Bądź jak Ewa.